Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie paczkę z zakupami. Zakupy oczywiście, jak już dobrze obserwujecie, robię w Cards Zone i nadeszła nowa edycja, nowe karty, a więc też trzeba było zrobić sobie zakupy z najnowszą edycją FIFA 365 i zaraz sobie zobaczymy, co takiego ciekawego zakupiłem sobie w sklepie Cards Zone. Oczywiście bardzo polecam ten sklep, bardzo szybka realizacja, darmowa wysyłka przy zakupie powyżej 100 zł. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj, moi drodzy, puszkę kolekcjonera. Jest to duża puszka, w której znajduje się 10 saszetek z kartami, jedna karta specjalna oraz 3 karty z limitowanej edycji. Nie wiem, jak to dobrze widać, bo z boku siedzę i nie widzę, jak się to nagrywa, ale mam nadzieję, że to będzie jakoś widoczne. I mamy taką jedną puszkę. Na razie sobie tutaj postawimy. Mamy również drugą puszkę. W tej edycji nie ma już tych kart XXL bonus. Dodawane są karty specjalne. Są to karty, które które znajdują się w albumie, tak? Nie są to jakieś rzadkie karty. Mamy masę chrupek. O, puszka nam tutaj spadła, ale nic nie szkodzi. Mamy tutaj blisterki. Zaraz sobie je wyjmiemy. Ale te chrupki się trzymają. Mamy 5 blisterków z najnowszej edycji. Wiecie co, może ja to sobie zestawię ten karton, żeby było w miarę to widoczne. 5 blisterków. Mamy tutaj Messiego, mamy też Lewandowskiego, Griezmanna, Milika, De Bruyne, Ronaldo jest między innymi. Tutaj Howedes, jak dobrze widzę, ponownie z Messim i Lewandowskim, a więc 5 takich blisterków, które sobie otworzymy na kanale. No i oczywiście jeszcze od czego powinniśmy zacząć, czyli od mega zestawu startowego. Od tego sobie zaczniemy już w następnym odcinku unboxing tego. No i moi drodzy, to na tyle. Wszystko, co zakupiłem, się zgadza. Więc wpadajcie do Cards Zone, oczywiście polecam. Bardzo szybka realizacja. A w tej chwili oczywiście Was gorąco pozdrawiam i zapraszam na unboxingi tych oto rzeczy. Trzymajcie się ciepło. Cześć!